Szukamy domu dla Kurosziego. Takiego psa, co bardzo chce towarzyszyć człowiekowi. A w ogóle to dużo się wyleguje w swoim posłanku. Nie lubi korzystać z budy. Potrafi jeździć autem. Nie potrafi chodzić na smyczy, bardzo się jej boi. Także chciałby mieszkać koło łąki. Prawda, Kuroszi? No i jak idzie po łące, to idzie przy nogach. Taki przyklejony. Kuroszi ma smutną historię, ponieważ przez pięć lat mieszkał w domu od szczeniaka bez wychodzenia na spacery. Tego ktoś urządził. Świat i psy i w ogóle wszystko poznał dopiero tutaj, w schronisku. No takie moje rybeńki. Szukamy domu dla Kurosziego. Bardzo, bardzo pilnie. Dla psa, który stracił dużą część życia przez ludzi, którzy nie rozumieli, po co wzięli psa.